Are you okay?
Look at all the pretties my little girl is giving me!
Daddy, stop! Oh! I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
I'll send help.
Don't bother.
There won't be anyone left to help! No! Evie, please!
Witajcie rezydenci zła w ostatnim już odcinku z D L C End of Zoe do gry Resident Evil siedem. Spokojnie, coś się kończy, coś się zaczyna, więc bądźcie na bieżąco, obserwujcie kanał, bo jeszcze wiele interesujących i ciekawych rzeczy spod szyldu uniwersum Resident Evil pojawi się właśnie na tym a propos kanale. Rezydenciaki, nie mogę nacieszyć oczu, jak to D L C właśnie tutaj w tym momencie wygląda. Te mroczne klimaty tego lasu i tak dalej, no pobudzają moją wyobraźnię do tego, żeby pyknąć sobie w ósmą część Resident Evil i w tych śnieżnych klimatach. Oj, to będzie zaje fucking kurwa biste, nie? No ale dobrze, mniejsza z tym, zanim również zaczniemy świętować nasz sukces zakończenia siódmej części Resident Evil, trzeba kilka tematów dociągnąć do samego końca. Ale a propos, jeśli jesteśmy przy Village, nie wiem czy pamiętacie z poprzedniego mojego materiału, jak spuszczałem się na temat tego, że Capcom to troszeczkę leniuchy i lubią wykorzystać znane motywy z poprzednich części na potrzeby tych nowych. Jeśli przyjrzycie się temu budynkowi, temu kościółkowi, cmentarzysku, jeśli oglądaliście zwiastun Resident Evil Village, wiecie, że Capcom wykorzystał już znane asety na potrzeby Resident Evil osiem. Czy to jest pójście na łatwiznę? Może i tak, i nie. Czasem gryzie nas to w oczy, jednak jeśli hej, ludziska dostaniemy szybciej dzięki temu nową część, to ja jestem jak najbardziej za. I tym pozytywnym akcentem kończę ten rezydenciaki temat. Wyzbierajmy to, co możemy tutaj sobie podnieść, bo czeka nas epickie starcie z kilkoma właśnie pleśniokami, w tym właśnie z przerośniętym grubciem, więc warto kilka bombek sobie tutaj wytworzyć. Proszę ja cię bardzo. Oszam to. Ja przez ten czas tutaj tego pleśnioka sobie wykończę. Ach, pięknie. Pięknie w twarzyczkę dostał. Oj, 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 oj! Gruby, wolisz na ostro? Polecimy na ostro, czemu by i nie. Temu panu już podziękujemy. Możecie wykorzystać sobie tutaj harpuny na tego właśnie grubego, bo z aligatorami nie będziemy już się rezydenci mierzyć. Proszę. Prezent z okazji Nowego Roku i Bożego Narodzenia. Zrób to dla nas i pęknij.
<laughs> Rozsypał się. Ojej, jak mi przykro z tego powodu. Ciśniemy, nie ma co tutaj dłużej rzeźbić w gawnie, za przeproszeniem. O, to muszę sobie tutaj wziąć. I teraz jest taki temacik troszeczkę śliski, którego do końca nie rozumiem, ale nie wiem dlaczego ten stwór właśnie Zoe tutaj mm, jakby złożył na ołtarzu. Tak, nie wiem, ma to być jakaś symbolika, oddanie hołdu i cześci, e, jakby jej... I have any idea, więc jeśli macie jakiś pomysł, to dajcie znać w komentarzach.
It's a goddamn sacrilege.
Dokładnie, jest to jakaś profanacja. Jednakże my mniej więcej już wiemy, kim jest właśnie ten stwór. Może dlatego Zoe tutaj jest na tym ołtarzu, no bo to jest jakby ostatnia ważna persona dla tego potwora.
Jack? What the fuck?
To jest niezwykle ciekawy twist fabularny, trzeba przyznać. Sam Jack Baker we własnej osobie. Jak on kurwa to wszystko przeżył, to ja nie mam bladego pojęcia.
God damn it, Jack! Don't you remember your own brother? Don't do it! Don't you touch her! Jack! Let me the fuck out of here! I'm your family! How the fuck can you do this to me? Get me the fuck out of here, Jack!
Motyw takiego utopienia gościa bardzo mi się kojarzy z filmami takimi jak, nie wiem, Pulp Fiction, nie wiem dlaczego, ale właśnie takimi typowo gangsterskimi produkcjami, gdzie pozbywali się niewygodnych świadków i wpierdzielali betonowe buciki do, z nimi do wody.
Oh, hell, Jackie boy. What's happened to you?
Może to taki easter egg? Kto wie. No nie wiadomo, co z tym Jackiem się cholercia porobiło, Joe. Ale widać, że Umbrella Corporation ma jakieś epickie rozwiązanie na niego.
Mayday! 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 We've been engaged by an unknown bioweapon. Baker House camp under attack. It's gotta be the same thing that attacked Baker.
He's not going down. Pull back! Pull back!
There you are, you son of a bitch. Let's do this.
No i trzeba przyznać, że za pierwszym razem robi naprawdę to wrażenie. Klimat jest yy, potężny i idzie się tutaj wczuć i wiemy, że nadchodzimy po samego e, Jacka, tylko my jesteśmy tą ostatnią linią oporu. I miło też, fajny gest ze strony twórców, że pozwolili nam wrócić do domostwa państwa Bakerów. Mamy tą możliwość zobaczyć, jak ich ten cała rezydencja wygląda po tym, gdy pozbyli się Evelyn i Umbrella Corporation przejęła kontrola, kontrola, kontrolę nad tym obszarem. O kurwa, mili państwo, troszeczkę was za dużo tutaj. Dobrze. Nie lubię się cofać, ale czasem ucieczka jest najrozsądniejsza. Zabiorę sobie tą apteczkę, może się przydać, na pewno się przyda. Będziemy troszeczkę medykamentów tutaj wykorzystywać.
What the hell is this? One of their fancy toys?
Ready for use.
No, teraz to czuć, że mamy power w łapie. Pleśnioki dosłownie na strzała będą schodzić. Prawie, że na strzała, pardon. Musimy naładować tą broń do drugiego, a przynajmniej trzeciego stopnia.
God damn.
O, to jest moc.
Charging. Charge.
A Joe, ty i tak miałeś parę już w łapie, co?
This just might be what I need to put old Jack down for good.
Też mi się wydaje, że tego to już Jack nie przeżyje. Ajajaj, pięknie, pięknie. Nie ma tutaj wiele przedmiotów już do zbierania rezydenci, ale mamy taką możliwość, to zajrzyjmy. To już żeśmy widzieli przy okazji podstawki D L C z Zoe. Więc nie ma co zbędnie przedłużać. Ciśniemy wykończyć ostatniego bossa. Zwróćcie uwagę właśnie, jak się tutaj wiele pozmieniało w domostwie państwa Bakerów. Mamy tutaj jako leż-, leżankę przysłowiową taktyczną, skrzynki z amunicją. Te skrzynki kojarzą mi się z Resident Evil trzy Nemesis. Z tymi klasycznymi, bo właśnie w taki oto sposób się prezentowały. Ajej. Teraz to możecie się, rezydenci, yy, naprawdę wyżyć. D L C właśnie tutaj z Joe to jest zaje fucking bista sprawa. Na przykład po ciężkim dniu w szkole czy ciężkim dniu w pracy. O cholera, podwójny dupszot siadł. To jest coś, co mi się podoba. No. Grubciu, bądź grzeczny, dobrze? Zaraz dostaniesz papu.
Nie wiem, jak to wygląda na wyższym poziomie trudności, ale tutaj wystarczy, jak widzicie, jeden strzał. Wiadomo, że ta broń została zaprojektowana na potrzeby rozgrywki tutaj, tak, tego D L C, ale podoba mi się to, że twórcy postarali się w jakiś sposób wytłumaczyć, rzucić nam sensowne, logiczne wyjaśnienie tej broni, tak, o ile tak można ją nazwać.
Gotta be up ahead.
Mianowicie chodzi tutaj o to, że e, dzięki temu taka osoba jak ja, czy nawet wy, mogliście w łatwy sposób transportować różne ciężkie przedmioty. I tyle, jeśli chodzi o filozofię tej broni. A przy okazji Joe może wykorzystać ją, żeby ukatrupić Jacka Bakera.
Jesus, what happened here?
No, rzeźnia. Joe, rzeźnia i to dosłownie, trzeba przyznać. Ajajaj. Co tutaj ten Jackie zrobił z nimi? O, raczysko. <laughs> Raczysko go wpierdziela. Tak, mamy tutaj wyjaśnione właśnie mniej więcej, to jest ciężki temat do ogarnięcia i zrozumienia, jak Jack przetrwał tutaj yy, no, te wszystkie przeciwności losu. Wiemy, że on charakteryzował się tym, że bardzo dobrze przyswoił tego właśnie muta grzyba i dzięki niemu jest taki dokokszony. Może kiedyś poświęcimy osobny temat Jackowi? Zobaczymy, kto wie. Tutaj właśnie jest tak. A M G siedemdziesiąt osiem opracowano go na potrzeby transportu ciężkiego sprzętu i zaopatrzenia. To jest to, o czym oczywiście rezydenciaki mówiłem wcześniej. Apteczka, przyda się. Wyjmijmy wszystkie pierdolety. Przepraszam, troszeczkę się odbija. Proszę ja cię bardzo. Czy możemy coś tu wytworzyć? Niezbyt. Możemy jeszcze żyć kupićku sobie wytworzyć. Pyk. W sumie i tak nie ma co tego segregować, bo już epicka finałowa walka przed nami. Dobra, jesteśmy dobrze zaopatrzeni. Więc Jackie Boy, szykuj się na ostateczny wpierdol. <laughs>
Just you wait, Jack. Zoe's coming with me. Zoe!
Kurna, jak to wygląda, nie? To, to, to domostwo, widać, że taka strefa typowej kwarantanny. Zanim oczywiście pójdziemy sobie do Zoe, trzeba wyzbierać przedmiociki, które możemy tutaj zebrać. Ma dwie apteczki i wsio, nic więcej. Widać też, że jakby prywatne rzeczy tutaj Bakerów tak są pakowane i zizolowane. Pewnie pójdą do utylizacji, bo mogły mieć kontakt właśnie z grzybnią.
Zoe! Zoe, wake up! Wake up!
You're just a rabid dog now. I'm gonna put you out of your misery. Bring it on!
Na to właśnie czekaliśmy, rezydenciaki. Na finał. Tego bratobójczego starcia wręcz. Ajajaj. Ale Refilu, nie pokazujesz klasy na ten moment. Grunt to unikać jego ataków, podobna sytuacja jak na Kołowcu była. Jednak musimy wykorzystywać, rezydenciaki, power-upa z tej oto właśnie broni. Też będzie Jackie Boy troszeczkę kombosów tutaj starał się wyprowadzić. Ale mamy sporo medykamentów, więc raczej nas tak łatwo nie porobi. No, no, Jackie. Ale spokojnie, spokojnie. Bo widzę, że się rozkręcasz. To ostro. Ja rozumiem, że nagrywki i te sprawy, więc boost się odpalił niczym u wujcia Nemezisa. Ale to nie ten czas, żebyś mnie wykończył.
Yeah! You remember me, right? You remember the time I broke your nose when we were kids? You remember when I clotheslined you into the swamp?
No, Jackie, troszeczkę oszukujesz. Jak spojrzeć na te właśnie jego cudowne pseudo właściwości, kojarzy mi się wirus Uroboros, który Wesker się posługiwał w finałowej walce. On też takimi właśnie mackami nas starał się atakować. Oczywiście Jackie Boy nie ma tutaj nic wspólnego z Uroborosem, ale wiadomo, mechanika gry rządzi się własnymi prawami. No to go zabolało, ewidentnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie jest za ciekawie, nie jest za pięknie, ale nie ma też tragedii. No. Dobrze, siadło, pięknie siadło.
You never had it in you. You were a wimp, Jack. Never could beat me. Just 'cause you're a monster now, don't mean I can't still kick your ass.
No, słychać jak mówi, zamknij się, zamknij się. <laughs> Fakt, że on nie ma też, wiecie, ust, tak, żeby, żeby przemawiać do nas. Ale gdzieś tam z, głęboko z jego gardzieli wydobywają się te słowa. Oczywiście ja się tutaj troszeczkę bawię z nimi, rezydenciaki, na potrzeby tego naszego materiału. Ale i na poziomie normal potrafi troszeczkę zajść za skórę. No widzicie. Szczególnie tym kurna swoim pleśniokowym atakiem. O, dobrze, żeśmy wyzbierali troszeczkę tych apteczek.
Nie bryka jak sarenka w lesie, proszę ja cię bardzo. No, dobrze, dobrze, aż się zgiął. No i chyba finałowy atak teraz nastąpi.
This is a farewell from the family, brother. Zoe.
<laughs> No pierdzieliłem się w tańcu i to ostro z nim. No ale przynajmniej było troszeczkę śmiesznie. No i widzimy, że w końcu zwapnił się Jackie Boy na Ameno.
Zoe, hang in there. You gotta be all right now. Zoe? Zoe! Uh, wake up, Zoe!
Joe? What happened? Are, are you okay?
I'm fine, don't you worry about me. It's all over now.
Go, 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 go!
Don't move! Get your hands up! Get down!
Weapons down! Weapons down! It's all right. You must be Zoe Baker.
Who the hell's asking?
Chris Redfield. Been looking all over for you. We're here to help.
You're gonna be just fine.
I was trapped with those monsters for three years. All of them trying to kill me. I can't believe it's finally over.
You gotta know. Deep down somewhere, they were still your family. And they loved you. Especially your daddy. Even in his final days.
We found her. She's a tough kid. Yeah, of course. Hang on. Someone wants to speak to you.
Zoe. Zoe, are you there?
It's you! I don't believe it. You actually made it.
We both did.
You didn't forget about me.
I told you I'd send help, and I always keep my promises.
Thank you, Ethan.
I oby Sitanie dotrzymał słowa w Resident Evil osiem. Pokaż nam jajca i pokaż nam charakter. Rezydenciaki, to jest już koniec i nie ma już nic. Naprawdę. Kończymy sobie przygodę z Resident Evil siedem. Jednak w jakiś tam jeszcze kiedyś sposób mam zamiar, e, wam przedstawić no troszeczkę śmieszne D L C, jeśli chodzi o siódmą część Resident Evil. Dziękuję wielkie za uwagę, dzięki za liczne komentarze, za aktywność na premierach, na czacie i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam oczywiście Was, żebyście wpadli na stronę Facebook, na grupę Facebook, na naszego Discorda, gdzie możemy wspólnie poklikać i pogadać i popierdzielić smuty i nie tylko. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odsłonach spod szyldu Resident Evil, materiałach tematycznych i nie tylko. Do zobaczenia, do usłyszenia. BIOS, cześć, hej.
And in death, we give you glory. Mother Miranda.